Witajcie kochani, tu Meri, Mario.
I Mario. No i tym razem miks zdrapeczek po 5 zł. Udało nam się jeszcze tutaj wydobyć białe złoto. Dawno nie widzieliśmy tej zdrapki.
Oj tak.
10 razy kasa.
Mhm.
A do tego mamy jeszcze ekstra pensję, podkowę szczęścia, wiśniową siódemkę, która jeszcze nas niczym nie chce obdarzyć.
No, nie mieliśmy jeszcze.
I neonowa trzynastka.
Może tym razem siódemka wskoczy.
No może, może.
To co, teraz dzisiaj ty zaczynasz, tak?
Tak, dzisiaj moja kolej.
Dobra, to ja zabieram swoje.
Ja sobie zacznę od neonowej trzynastki. Już tutaj Was przybliżam, żeby to wszystko było dobrze widoczne. A zdrapeczka jest z numerem 37. I co? Będzie tutaj gdzieś trzynastka, czy nie? Mamy tak, 41 na początek, 43, 34, 17, 16, 44, 22, 18, 33 i 37.
Aj. <laughs> No dajcie 13. Aj.
No to już nic nie ma. Dobra.
Szkoda, już myślałam, że tam wskoczy ta trzynastka. 10 razy kasa, no tutaj wiadomo, wygrywamy tam 5 razy, tak? Albo 10 razy kasa, tak, mnożnik, no ale takie mnożniki znaleźć, wydrapać to jest...
Tak, mnożnik.
Nie wiem, czy <laughs> się to uda, ale raczej niemożliwe chyba.
Wyżej trochę.
Wyżej, tak? A tutaj mamy 29, 22, 12 i 14. Dobra, i szukamy. Czy dobrze trafiłam? O, dobrze.
O, dobrze.
A mamy 21, oczywiście oboczek. 16. 11 kolejny. 28, to jest kolejny, to jest ta, co takie...
Tak, król oboków.
A to jest ta właśnie, dlatego tak patrzę, że ona <laughs> znowu te oboki. 17, 26, 27, 13, liczysz oboki pewnie, 24 i 23, czyli pusto.
Nie, nie. Tym razem nie liczę.
Kontrolne tu? Nie wiem.
No, jak potrzebujesz, to nie ma.
Dobra, widzowie widzą, że tu nic nie ma.
Nieważne.
<laughs>
To wobec tego czas na wiśniową siódemkę z numerem 33.
No to siódemeczkę w końcu Mario wydrap.
Zobaczymy, może tutaj się jakoś trafi.
To jest taki uparciuszek nasz.
No, mamy śliwkę, winogrona, mnóstwo tych owoców i biedronka.
Ananas, słoneczko, kwiat, awokado. No w końcu jest siódemka.
Jest! O, ja nareszcie. No.
Banan i arbuz. A co tu kryje się? Piątka? No oczywiście, że piątka.
Oczywiście. <laughs>
To już taka klasyka.
Ale dobra, no mamy w końcu, możemy powiedzieć, że jednak mieliśmy w tej zdrapce 5 zł, siódemka była.
Także cokolwiek się trafiło w niej.
<laughs> No.
Tu kontrolne też znaleźć to jest... O, BB.
No. No to masz piątaka, no to fajnie. Teraz ekstra pensja z numerkiem 23. Już tutaj tak, o, muszę tu ładnie. I szukamy liczb. A mamy. A taka mała, a tu takie większe te, nie?
Mhm.
Liczby. 15, 8, 17 i 20, nie, 34, tak.
30.
A mamy 23, 18, 22, 13 i 16. O, jaka kwota tutaj pod tym. 11, 28, co nic, 1, 35 i 6. Czyli kontrolne, różne, pustak. Kolejny mój pustak.
To mi została jeszcze podkowa szczęścia z numerem 40. I popatrzmy, co tu się kryje. 54, 28, 44 i 19. I spróbujemy takie tu odnaleźć. A mamy blisko już 27, 14, 16, 48, 58, 36, no nic nie chce pasować, 55, 45, 18 też obok i 42 na koniec.
No. Jeju. I patrz, owoki, kur. O ja cię nie mogę.
Oj, oj.
Niedobrze, no nie? No teraz jeszcze ja mam białe złoto. Byliśmy w szoku, że jeszcze była ta zdrapka, nie?
Mhm.
Z numerkiem mam 11. No to oczywiście szukamy tego złota, tej sztabki złota. No i liczb. A jakie to liczby? 39, 18, 14 i 23.
Niżej.
38, już jest boczek. Oboki, 21, 52, 57, 51,
Same 50.
56, wszystkie takie wyższe, nie?
Zupełnie spoza zakresu.
46, 16. O, kontrolna odkryta, nie? Tak jak ja szukam, to nie ma. 19 i 12. Czyli tutaj, gdzie ona tu była, ta kontrolna? Tutaj jest R. No i F.
F.
Także no cóż, dzisiejszy odcinek nie jest aż taki zbyt fajny.
Fajnie. Tutaj las pustaków, ale w końcu ta wiśniowa coś nam tutaj <laughs> siódemeczkę pokazała.
Rarytasik, co? No bo dawno myśmy drapali te wiśniowe, ale nigdy nie trafiliśmy właśnie żadnej siódemki.
No.
Także my się cieszymy, że ta siódemeczka tutaj wpadła.
I w końcu się pojawiła.
Chociaż coś, nie? <laughs> Będziesz miał na kolejną wisienkę.
Jak to mówią, wątpliwe pocieszenie, ale dobrze, że jest.
No właśnie. A fajnie, że z nami, kochani, jesteście, że nas oglądacie. Jest nam bardzo miło. Oczywiście zapraszamy na kolejne nasze odcinki. Mamy nadzieję, że będzie troszeczkę wyższa może wygrana. No i zobaczymy. Także zapraszamy, ściskamy Was mocno. Buziaczki.
Zobaczymy się wkrótce.
Buziaczki, kochani. Pa, pa.
Pa.